Witam, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was do pierwszego spojrzenia na grę World of Battles Morningstar, która wydawana jest przez Frogwares i dostępna jest teraz poprzez platformę Steam zupełnie za darmo od jakiegoś czasu, przynajmniej na chwilę obecną, na którą ja nagrywam, to było to niedawno. Gra już cieszy się sporą popularnością, można spotkać wielu graczy tak naprawdę na serwerach. Gra jest typem strategicznym, z malutkimi elementami RPG, które przejawiają się przez to, że można wymieniać elementy zbroi, broni oraz takich innych rzeczy swoim jednostkom. Jednak zacznijmy od tego, żeby pokazać, jak się tworzy samą armię. Do wyboru mamy trzy strony konfliktu i w każdej po trzy rasy. Jest strona typowo zła, w której są mroczne elfy, orkowie oraz nieumarli. Jest strona neutralna, w której mamy do wyboru barbarzyńców bądź amazonki oraz strona dobra, w których mamy rycerzy oraz krasnoludów. Tutaj jeszcze mamy zwykłe elfy oraz mamy takich zwierzołaki, to jest, tak to można przetłumaczyć w sumie. Takie zwierzołaki, które... Zwierzołaki są dostępne poprzez wykupywanie jednostek w sklepie, co wam za chwilę pokażę. A elfy na razie, z tego co wiem, niestety są niedostępne. Możemy wybrać tutaj jeden z trzech awatarów, które nam proponują. Możemy również wgrać swój własny awatar, co zresztą zobaczycie na moim zdjęciu, na moim profilu. I teraz jak widzicie, no tutaj powiedzmy, że wpiszemy cokolwiek, to tutaj jeszcze możemy wybrać sobie banner i to jest tak naprawdę wszystko i wtedy i tutaj nadajemy nazwę swojej armii i ona będzie wyświetlana. I to jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli ktokolwiek będzie chciał nas wyszukać, to wtedy będzie nas wyszukiwał tylko i wyłącznie przez nazwę naszej armii, a nie przez nazwę lidera. Także na to trzeba zwrócić uwagę, żeby nie popełnić jakiejś gafy. Dobrze, w takim razie przejdźmy do mojej armii, która jest tutaj. Ja gram nieumarłymi. Jakoś tak mnie tchnęło i nie wiem, czy to w zasadzie dobrze, niestety chyba niezbyt, bo zresztą zaraz sami zobaczycie. Dobra, jak widzicie, sam interfejs nie wygląda jakoś bardzo źle, jednakże wydaje mi się momentami troszkę zbyt zagracony i chaotyczny. Na początku miałem bardzo duże problemy, żeby w ogóle cokolwiek tutaj znaleźć. Zaczynamy od tutorialu, który wyjaśnia w zasadzie wszystkie rzeczy, które są nam potrzebne do grania w tą grę. I po kolei, po kolei nam dawkują twórcy gry kolejne, kolejne informacje. Nie jest to tak, że jesteśmy rzuceni od razu na głęboką wodę i zostajemy zasypani informacjami. Jak widzicie, tutaj mamy challenge, które możemy wykonywać i które jeszcze pokazują dodatkowe funkcje, które mamy jakieś tam w grze. Typu właśnie tam kooperacja, eksploracja i takie różne inne rzeczy. Kolejnym advisorem jest Career Advisor, który tutaj nam sprawdza mniej więcej, co mamy odblokowane. Nie wiem, czemu tutaj akurat mi się... No właśnie, tutaj mamy, odblokowują nam się kolejne rzeczy i co nam się odblokuje na kolejnych poziomach. To jest bardzo fajna rzecz. News Advisor, to on tutaj nam daje newsy, niestety już od wielu dni jest news tylko jeden, że dostajemy gemy, które są <clears throat> walutą premium w grze, którą możemy wykupić za dodatkowe pieniądze i oczywiście nam to daje Jakieś tam dodatkowe przedmioty w grze. I jest również Personal Advisor, który nam pokazuje jakieś achievementy, to są takie podstawowe informacje, które możemy dokupić sobie na przykład do naszych jednostek i tak dalej. Tutaj zarządzamy naszą armią, tutaj możemy zobaczyć, jakie jednostki mamy w armii, jakie mamy ewentualnie w rezerwie. W rezerwie możemy mieć, o widzicie, tutaj możemy mieć jednego giganta w naszej armii, możemy mieć jedną jednostkę tego samego typu. Master Units, takie zwykłe, no to są jednostki, które mają dodatkowe umiejętności. No tutaj takie ilość ras, które możemy mieć w swojej armii, więc musimy dobierać ostrożnie naszych sprzymierzeńców. I teraz tak, jak widzicie, no tutaj nam się otwierają sloty, ja jeszcze nie mam wszystkich odblokowanych, jednakże chciałem wam pokazać, bo to już na tym przykładzie można bardzo łatwo pokazać co i jak. Klikając na slot, możemy wybrać broń, którą będzie się posługiwała nasza jednostka. Jak widzicie, część broni jest za premium i to są bronie, które mają jakieś tam lepsze statystyki, lepsze umiejętności dodatkowe, takie pasywne. Jednakże broni, które nam oferuje gra za gold, który nam się znajduje tutaj w tym miejscu, też nie są złe i dają jakieś takie różnorodność, poczucie różnorodności w naszej armii. Chociaż na dobrą sprawę koniec końców nie robi to jakiejś wielkiej różnicy, bo to są różnice jednego punktu tak na dobrą sprawę. W każdym razie no, możemy dokupować zbroje, potem możemy dokupować tarcze, hełmy, jakieś buty, naszyjniki, pierścionki, zegarki. Tutaj możemy nawet podkowy kupić dla konia. Jak widzicie, ale to już może pokażę w Recruit Units. Jak widzicie, znajdują się tutaj dwa rodzaje jednostek. Mamy jednostki z niebieskim obrazkiem tutaj oraz z pomarańczowym obrazkiem tutaj. Z niebieskim obrazkiem to są jednostki, które nie posiadają żadnych dodatkowych umiejętności. Z pomarańczowym obrazkiem są to jednostki, które posiadają jakieś tam dodatkowe umiejętności. A żółte to są jakieś jednostki, które są dużo, dużo lepsze i też mają jakieś swoje dodatkowe umiejętności, co pokazuje się nam jako skille tutaj w prawym górnym rogu ekranu. Zresztą za chwilę wam pokażę, jak już wejdziemy do samej gry. A jak widzicie, w sklepie możemy wykupywać sobie jednostki dodatkowe do naszej armii. I co jest interesujące, nie musimy się martwić tym, że jak wybierzemy armię jedną na samym początku gry, to że będziemy do niej, jak że tak powiem, będziemy do niej przywiązani. Możemy w pewnym momencie gry, jak nagle odblokują nam się inne frakcje, jak widzicie, no niestety to są dość wysokie poziomy, więc na początku musimy się przyzwyczajać troszeczkę jednak do tej swojej armii i także potem możemy ją swobodnie zmieniać. Możemy sobie dodawać tutaj Dark Elfy, które jakieś tam mają swoje jednostki fajne. Giganty. Giganty to jest fajna rzecz, która naprawdę fajnie wygląda i dlatego na przykład ja bym właśnie chciał mieć Dark Elf, bo spójrzcie na tego bydlaka. Znaczy to jest bardzo fajna jednostka, wygląda super.
Bardzo fajne jednostki mają również tutaj właśnie te Minotaury i te inne jednostki to są bardzo, bardzo fajnie wyglądające. I z tego mamy oczywiście podgląd też na jakieś tam ich statystyki tutaj po prawej stronie. I wtedy możemy wiedzieć, które jednostki jakieś tam mniej więcej pasują do naszego stylu gry, jakie mają statystyki, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, w kogo możemy zainwestować. I właśnie to muszę od razu powiedzieć, że w zasadzie te jednostki są bardzo, bardzo fajne i one mają dość dobre statystyki i tak dalej, i tak dalej, także warto się zastanowić nad nimi. No tutaj mamy oczywiście Amazonki, z każdej nacji możemy kupić, jednakże musimy wziąć pod uwagę to, że jeżeli jesteśmy źli, to nie możemy kupić żadnych jednostek z dobrych. Także no tutaj już jesteśmy zablokowani. Jednakże właśnie jeżeli chcielibyśmy mieć szeroką gamę do wyboru, najlepiej zainwestować w neutralną jednostkę, ponieważ w neutralną armię na samym początku, ponieważ wtedy będziemy mieli obniżone poziomy dostępności właśnie tych obu armii, tak na dobrą sprawę, obu stron, więc wtedy możemy jakoś taką mamy różnorodność. Także jeżeli ktoś na początku chciałby spróbować tam pograć sobie troszeczkę, to wtedy polecam właśnie wybranie neutralnej strony. Aj, i teraz mapa globalna, która może mi niestety zawiesić komputer, dlatego musicie mi niestety wybaczyć, jeżeli tutaj chwilę będzie przycinka, ale to niestety nie zależy do końca ode mnie, zależy to głównie od mojego komputera, od wielkości mapy. Jest to taki system, którym pewnie niektórym jest dobrze znany, bo słyszałem, szczerze powiedziawszy, sam nie grałem w te wojny klanów w World of Tanks i myślę, że w paru innych grach też by się znalazło. System takiej właśnie mapy, która jest rządzona, dane regiony są rządzone przez gildie. I każda gildia może podbijać kolejne tereny i wtedy no, kolejne gildie biją się między sobą o jakieś tam, powiedzmy, tereny. Także to było takie szybkie pokazanie, jak to mniej więcej wygląda, ponieważ niestety mój komputer tego nie wytrzymuje, bo mapa świata jest duża, tych terenów jest dużo i to wszystko się ładuje cały czas i to się jakoś tam wymienia, także tego jest naprawdę, naprawdę sporo. Jeżeli chodzi o opcje z samej gry, można ją sobie tak skustomizować, żeby działała nam na takich detalach, jakbyśmy chcieli, żeby chodziła nam płynnie. Ja teraz obniżyłem troszeczkę wszystkie detale, żeby w ciągu nagrywania jakoś mi to chodziło w miarę fajnie. Możemy tutaj skustomizować sobie controlsy. Controlsy są przygotowane do takiego, rzekłbym, troszeczkę standardowej strategii, coś takiego. Bo to są takie przyciski, które ja uważam za standardowe, ponieważ jak czasami gram w jakieś strategie, to wtedy właśnie tak mi się od razu te niektóre przyciski, te niektóre klawisze na klawiaturze same wpadają pod palce. Także teraz myślę, że już wam pokażę już sam mecz, samą walkę.
Tylko nie wiem, czemu zaczęło mi się jakoś tutaj to wszystko przywieszać, także dajcie mi sekundę, żebym ja to wszystko ogarnął. I już jestem z powrotem w grze, także teraz jest faza przed samą walką rozstawienia naszych jednostek, co przypomina troszeczkę może serię Medieval Total War, znaczy Total War generalnie. Także możemy wtedy rozstawić jednostki, żeby one były w jakichś tam różnych miejscach na mapie, po naszej stronie, żebyśmy mogli nimi kierować, powiedzmy, żeby zajść od flanki, żeby iść prosto, albo jakieś takie inne manewry. My na razie naciśniemy ready, mam nadzieję, że przynajmniej moi współtowarzysze jakoś nam tutaj pomogą. Jak widzicie, sam ekran walki jest dość schludny. Od razu zwrócę uwagę na to, że tutaj te dwie skille to są skille, które wychodzą od jednostek, które posiadam. Zaś te dwa skille to jest atak magiczny, a to jest magiczna obrona. Wychodzą od mojego bohatera i one się napełniają po tym, jak zadajemy jakieś obrażenia. Sama gra, sam tryb matchmakingu w tej grze jest dla mnie momentami nieco niesprawiedliwy, a powód jest prosty, ponieważ zdarzają się sytuacje, nie wiem, na jakiej zasadzie on do końca działa, jednakże zdarzają się takie sytuacje, kiedy walka na przykład toczy się między trzema armiami a armiami pięcioma. Teraz aktualnie walczymy 4 na 5. Ja jestem w drużynie z czterema armiami, przeciwna drużyna ma 5 armii, z czego wszyscy są w jednym klanie. Także już jestem pewien, że dostaniemy baty i to dość ciężkie. I dlatego mówię, że ten matchmaking troszeczkę kuleje tak na dobrą sprawę. Tak samo jak niestety cała reszta, że tak powiem, samej walki. Ponieważ wiem, że pomysł był chwalebny, żeby stworzyć jakąś taką strategię. Jednakże nikt nie wychodzi z założenia takiego, że to jest strategia. Tylko jak widzicie, no tak jak w tym momencie my staramy się, no w tym momencie staramy się tak naprawdę przeżyć, więc zbieramy się wszyscy, ale każdy mecz wygląda mniej więcej tak samo, że wszystkie armie zbierają się razem i wszystkie razem idą w jedno miejsce, potem nagle napotykają armię przeciwnika i nagle tych jednostek walczących na ekranie jest około, no żeby nie skłamać, około 500 jednostek, które się ze sobą biją. I bardzo trudno jest wybrać, żeby tak, aby twoja jednostka, która jest dobra, powiedzmy, że tak jak pikemeni są dobrzy przeciwko konnicy, a na przykład czarodzieje są dobrzy przeciwko czarodziejom i takie inne rzeczy, to bardzo trudno jest wybrać takie odpowiednie jednostki do odpowiednich jednostek przeciwnika, ponieważ te wszystkie sztandary się ze sobą mieszają i tworzy się chaos na tak naprawdę sprawę, na całej mapie. W tym danym miejscu uciec nie ma jak, bo nagle nas zachodzą od drugiej strony i to nie jest powód tego, że po prostu nie ma taktyki, tylko po prostu to jest tak, że jeżeli jedna armia się odłączy, tak jak my w tej sytuacji, my jesteśmy we czterech, jakby któryś z nas się odłączył i poszedł nagle swoją flanką gdzieś tam z boku, to nagle Znajdujemy się w sytuacji, kiedy nasi sojusznicy zostają całkowicie zniszczeni, a my sami zostajemy tak naprawdę bez żadnego wsparcia, bez niczego i no i wtedy pojawia się niestety dość duży problem i to jest taka rzecz, która niestety bardzo mnie boli i to mnie strasznie odrzuca od tej gry, bo tak to gra jest bardzo fajna, bardzo grywalna i polecam ją, muszę się zbliżać do końca, bo wiem, że czas mnie goni niestety jak zwykle. Grę polecam, bo gra nie jest zła, tylko no musimy wziąć pod uwagę to, że niestety, niestety czasami zdarza się tak, że gra się staje zbyt chaotyczna, jak na mój gust, i nagle jesteśmy w jakiejś takiej niestety dziwnej sytuacji, że nie jesteśmy w stanie po prostu nic zrobić i wiemy, że jesteśmy w przegranej sytuacji. Tak samo jak ja w tym momencie wiem, że teraz zauważyłem, że ten klan jakoś widzę, że się dogaduje i oni starają się grać jakoś taktycznie, ale wydaje mi się, że i tak dostaniemy niestety dość spore cięgi. Tym bardziej, że gra zaczyna niestety momentami się zawieszać, jeżeli na ekranie znajduje się naprawdę dużo jednostek, bo ja sam mam jednostek około 80 wyrzuconych ze swojej armii, plus 4 armie inne, plus 5 armii przeciwnika, to tych jednostek na ekranie jest nagle od zarąbania i ciut, ciut i gra zaczyna się powoli zawieszać. Czy polecam World of Battles Morningstar? Polecam zapaleńcom i fanom strategii takich typu właśnie Total War. I na pewno jest dużo takiego rodzaju strategii. Czy polecam innym? Szczerze powiedziawszy, sam nie wiem. Mogą się troszeczkę jednak zanudzić. Teraz niestety tutaj tak troszeczkę zawiesiłem się ze swoją myślą. Jak widzicie, no tutaj trzeba też używać swoich skilli w miarę tak, w miarę dobrze, w miarę tak wykorzystując potencjał. To jest tarcza, która chroni nasze jednostki przed obrażeniami, więc dobrze jest czasami swoje jednostki zebrać w jeden punkt i ochronić je tarczą na powiedzmy na to nawet na to 30 sekund. Ale zawsze coś to da. I dobrze, to z mojej strony to jest wszystko. Polecam grę World of Battles po to, żeby ją przetestować. Jest darmowa na Steamie, nie zajmuje dużo miejsca i ściąganie jej zajmuje naprawdę chwilę. Także na razie.